Aplikacja Dobroteka, zadbaj o szczęście. Dzień 17. W ciemnych chwilach wsparcie to iskra, która rozpala nadzieję. Wsparcie emocjonalne jest kluczowym elementem zdrowych relacji międzyludzkich i odgrywa istotną rolę w promowaniu zdrowia psychicznego. Może być udzielane przez przyjaciół, rodzinę, znajomych, a nawet przez nieznajomego czy ludzi zajmujących się profesjonalnie pomocą terapeutyczną. Wsparcie emocjonalne zazwyczaj opiera się na zaufaniu i dyskrecji. Osoba, która wspiera, szanuje prywatność drugiej osoby i nie udziela się w sposób, który narusza jej granice. Obejmuje ono również wspieranie drugiej osoby w budowaniu zdolności do radzenia sobie z przyszłymi wyzwaniami. Kiedy ostatnio udzieliłeś komuś wsparcia emocjonalnego lub sam je otrzymałeś? Przypomnij sobie ten moment i towarzyszące mu emocje. Dobroteka, pobierz już dziś.